Siemanko, wczoraj w końcu dobiliśmy 2000 subów, także mega, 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 mega wam dziękuję. No sporo subków ostatnio właśnie tutaj na Ligi Legend powpadało, wczoraj nawet też i na Overwatchu 2 powpadało trochę subków, także mega, mega dzięki. Mam nadzieję, że ostatnie subki, które tutaj wpadały, zostaną tutaj ze mną na dłużej i będą oglądać tutaj streamki z Lola głównie, ale też może dzisiaj zrobimy z tego Overwatcha, zobaczymy, bo może jeszcze ktoś być zainteresowany tą grą, co tam się dzieje, mimo że ten Overwatch 2 to tak <laughs> naprawdę praktycznie dalej Overwatch 1, ale możemy jeszcze postreamować, zobaczymy, może ludziom się spodoba, także naprawdę mega, mega dzięki. Nigdy jakoś tam nie robiłem filmiku <laughs> dziękującym wam za subki czy coś, ale myślę, że jak już w końcu wbiliśmy te 2000, bo nie wiem, ostatnie 100 to chyba w rok wbijaliśmy, bo nic się za bardzo na kanale nie działo. Teraz się zaczęło trochę coś tam streamować i troszeczkę to fajnie ruszyło i w końcu wbiliśmy tą magiczną liczbę 2000 równiutko wczoraj w nocy wpadło, także super, mega, mega wam dziękuję. Jeżeli część z was, nie wiem, na przykład nadal subskrybuje ten kanał w nadziei na powrót mój, a raczej vlogów moich z Japonii, to niestety musielibyście się jeszcze uzbroić troszeczkę w cierpliwość, ponieważ to jeszcze się nie wydarzy. Tak jak ludzie mówią, że za tydzień już można na przykład wjechać do Japonii, to no, niestety za tydzień to się nie stanie, więc jeżeli już, to no, byłoby trzeba jeszcze się troszeczkę uzbroić w cierpliwość i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić na kanale. Mimo braku vlogów z Japonii, to równie dobrze mam nadzieję, że będziecie się bawić ze mną i resztą widzów na tutaj live'ach z Lola, Overwatcha może i innych tam gier jak WoWa i co tam jeszcze nam przyjdzie do głowy, tak? Także zapraszam dzisiaj też Was na live'a z Overwatcha, który niedługo się pojawi i trzymajcie się, bawcie się dobrze ze mną. Mam nadzieję, że live'y i jak czasem te vlogi się pojawiają, to Wam się podoba i że zostaniecie na dłużej i będzie nas więcej i więcej i więcej i wtedy więcej rzeczy będzie można <laughs> robić. Trzymajcie się naprawdę, dzięki. Na razie. I do dzisiaj, mam nadzieję.